Bardzo częstym zjawiskiem jest problem parujących reflektorów i zbierającej się wilgoci wewnątrz, co skutkuje uszkodzeniem wnętrza lampy oraz zmniejszeniem widoczności na drodze. Mamy idealne rozwiązanie tego problemu. Są to pochłaniacze wilgoci zaprojektowane w takim rozmiarze, żeby mieściły się do większości reflektorów bez konieczności rozklejania ich. Montaż naszego pochłaniacza wilgoci jest banalnie prosty. Wyciągamy go z opakowania, następnie demontujemy dekielek reflektora, umiejscawiamy pochłaniacz wewnątrz, zamykamy dekielek i gotowe. Jeśli problem parowania nadal występuje, należy dokładnie przeglądnąć lampę, doszczelnić ją, a następnie użyć pochłaniaczy tak, aby usunąć resztki wilgoci.